Siemanko, z tej strony Dark Krzyś. Dzisiaj jest ze mną Bartorex sto sześćdziesiąt siedem. No, przywitaj się.
Cześć, witajcie.
I jest ze mną również Cubos czterysta, cztery tysiące czterysta.
Witam, witam.
No i my sobie dzisiaj jedziemy tutaj w Eurotrucku na multiplayerze i jedziemy sobie do Pragi. Przynajmniej ja mam tam zlecenie, nie wiem jak Bartek i Kuba, ale po prostu jakiś to taki krótki będzie po prostu konwój i sobie tutaj pojedziemy kawałeczek. I wydaje mi się, że ruszamy.
No dobra, to już zjeżdżamy.
Tu ty, Dark Krzyś, może tam pojedziesz pierwszy, bo ja...
To poczekaj, ja cię wyprzedzę.
No.
I Bartek będzie prowadził, ja będę jechał w środku, dlatego że tak yy, yy, zależnie od mocy silnika, to tak sobie ustawiliśmy się w tym y, konwoju. No i wydaje mi się, że to...
Już dobrze jest?
Tak, tak, już jedziemy. I tutaj nie będziemy się śpieszyć, migacz masz włączony. Już nie. No.
No już wyłączyłem.
No spoko. No i co możemy takiego powiedzieć tutaj, bo w sumie nie wiem, o czym byśmy mogli porozmawiać, czy na przykład o American Truck Simulatorze, bo mm, nie wiem jak wy, ale ja się bardzo nie mogę doczekać tej premiery, y, która miała już tam podobno według Google'a, ale cię zlagowało, masakra.
Uluj, przepraszam.
Nie, spoko, spoko, bo to jakiś lag był.
Właśnie się
Bartek, poczekaj na nas trochę, bo strasznie cię ścięło i w ciebie uderzyliśmy.
Dobra.
Znaczy, tak, znaczy tak po prostu cię zatrzymało w miejscu i tyle.
Serio?
Dobra, już możesz jechać.
No możliwe. Dobra, tutaj są roboty drogowe, także będzie trzeba się zatrzymać. Chyba że zdąży się zmienić światło.
Dobra. Nie wiem,
Tak jak mówiłeś, American Truck. Może kupię, może nie, zobaczę. Ale myślę, że będzie fajnie.
nie wiem, u mnie już jest zielone, także nie wiem jak u ciebie.
No dobra, to możemy jechać. No dobra, już się zmienił. Tak. Nie wiem, ale myślę, że bym sobie na pewno pograł.
Wiem, ja też. Znaczy fajne będzie o tyle to, że mm, też będzie y, można pojeździć sobie tymi długimi ciężarówkami amerykańskimi, nie tylko, y, nie tylko takimi europejskimi tutaj.
No.
Chociaż w sumie z drugiej strony mm, już wszystkie mody i tak dalej na to były, no ale mimo wszystko tutaj to będzie zrobione przez S C S Software i na pewno tutaj o wiele będzie to ładniej zrobione niż mimo wszystko te ciężarówki z modów. Także wydaje mi się, że to też naprawdę będzie fajne, zwłaszcza że nie wiem, czy widzieliście sobie ten trailer, czy oglądaliście, ale mm, Tam też ta mapka jest tak niesamowicie dopracowana, że naprawdę tutaj się S C S Software postarał. I w ogóle nie wiem, wy teraz też nagrywacie, czy tylko ja nagrywam?
Tak, ja tak.
Ja też.
A ty, Kuba? No to spoko. No to sobie zobaczycie z, mm, na przykład tam
Ja też.
Trzech perspektyw.
wejdźcie na kanał Bartka i na kanał y, Kuby, to sobie u nich możecie zobaczyć perspektywę, y, jak u nich to aktualnie wygląda i to też wydaje mi się, że to takie będzie spoczko, dlatego że po prostu wtedy możecie sobie na przykład włączyć równocześnie trzy filmiki i widzieć, co kto yy, akurat tam robi i tak dalej. Także to też jest taki plus konw- organizowania konwojów. No i właśnie tutaj to organizujemy ten konwój w ramach firmy TransSpeed Corporation. To jest taki w sumie pierwszy konwój w tej firmie i wydaje mi się, że... Znaczy ja też tutaj na pewno podam link do tej firmy i zobaczymy. Nie wiem, czy my tutaj nie powinniśmy się zatrzymać, bo niby był znak, mm, że my byliśmy podporządkowani, ale nieważne.
Mniejsza o to.
No i tak jak przecież nikt oprócz nas tutaj nie jeździ.
I ten. A też.
A idź, awaria silnika.
Że w Eurotrucku myślę. W Eurotrucku, w American Trucku myślę, że będzie też dobre to, że będą te dwu, jeden i trzy gwiazdkowe parkingi, także.
A tak, to jest bardzo fajne też ulepszenie, bo tak to nie mamy też wybór taki większy, gdzie zaparkować, a nie tylko w jednym miejscu. Ja na przykład nie lubię parkować w tych, w tam różnych takich, znaczy w niektórych firmach po prostu się gorzej parkuje niż w innych, chociaż tutaj jeżeli widziałem dobrze, to te trzygwiazdkowe naprawdę były dosyć trudne do zaparkowania, ale wydaje mi się, że to też będzie takie dodatkowe ciekawe wyzwanie i to też na pewno będzie takie ciekawe ulepszenie, bo w sumie większość tamtych zmian, jeśli chodzi o samą fabułę gry, że się tak wyrażę, to tam jakichś strasznie dużych nie ma zmian, ale i tak ja myślę, że naprawdę ta gra będzie równie fajna jak Euro Truck, zwłaszcza że ta mapka Ameryki naprawdę jest niesamowicie dopracowana przez S C S Software i mi osobiście się ona bardzo podoba i na pewno jeżeli American Truck Simulator wyjdzie, to ja sobie na sto procent kupuję. No i nie wiem, w sumie tak szczerze to nie wiem, czy mi się to nagrywa, czy nie, bo niby włączyłem nagrywanie Shadowplayem, ale jak to tam wychodzi, tego ja nie wiem. I teraz gdzie my jesteśmy? Czy ja na przykład tutaj bym już zjechał na pierwszą pozycję, czy jeszcze nie? Chociaż w sumie tutaj.
No to możesz zjechać.
Dobra, to ja cię tutaj wyprzedzę.
Ale teraz beznadziejnie, znaczy w sumie fajnie, tylko że wy pewnie teraz słyszycie straszne turkotanie, to jest force, force feedback przy dużym śniegu.
Wibracje.
Niestety, ale w sumie daje to też dosyć duży realizm. Nie wiem, jak wy to słyszeliście w, u siebie, ale mam nadzieję, że jakoś tam przystępnie.
Mógłbyś trochę zwolnić, bo
Aha, spoko.
mój koń trochę ledwo ciągnie praktycznie. Wiecie może jak ta mapa Ameryki ma wyglądać? To ma być jakaś cała Ameryka, czy jak?
Nie wiem, znaczy podobno miała na razie tam być Kalifornia i coś tam jeszcze, a podobno ma um, S C S Software tam też ulepszać tą y, całą mapkę.
D L C?
Słucham?
D L C? Pewnie.
No, pewnie tak. Znaczy podobno na razie to ma być jakiś tam, yy, nie wiem, yy, jakiś tam skrawek Ameryki i po prostu nawet nie D L C, tylko po prostu by chyba S C S Software powoli dorabiał te kolejne kawałki mapki, bo jak ja tam widziałem, to jest to chyba wschodnie bodajże wybrzeże, ale to też jest takie spoczko.
No. No tak, tak, tak. Chyba coś takiego.
Nie wiem, czy ustawiamy sobie tempomat na daną prędkość, czy jakoś...
No jak, jak ja cię dogonię, bo...
Aha, dobra, to ja przyhamuję. Może ustawiamy tempomat na sześćdziesiątkę i wtedy ja sobie tutaj jeszcze troszeczkę wolno pojadę, żeby tutaj na was poczekać. Aha, dobra. No to ja ustawiam tempomat na sześćdziesiąt dwa na godzinę, ja mam akurat.
No dobra, ja już dojeżdżam.
No to jakiejś tam dużej różnicy nie ma. Kuba, ty jesteś cały czas za nami.
Mm, tak, jestem.
Spoko, spoko. Tylko żeby mi jeszcze silnik nie gasł, to by było spoczko.
Pewnie masz jakieś uszkodzenia.
Znaczy właśnie jak w ciebie wjechałem, to mi się dwadzieścia pięć procent zrobiło uszkodzeń.
No S C S też by mógł te jednak miasta do Eurotrucka tak dodawać, że bez D L C, ale...
Tak. Tak, znaczy szczerze mówiąc tutaj ta Skandynawia i tak dalej, to mi się w sumie nie wiem, fajnie będzie, bo na pewno to też będą nowe jakieś tutaj mm, te podobno nowe struktury, te których nie było w normalnej mapce Europy, ani w, y, w tym, w D L C y, Going East.
No. W Polsce.
Także tak, tak, także to też na pewno będzie spoczko, że tutaj się nie będą...
Ponoć mają być nowe firmy.
A, to tego nawet nie słyszałem o tym, ale to też będzie na pewno całkiem fajne. Mm. No i nie wiem, czy coś jeszcze tutaj byśmy mogli na temat American Truck Simulatora powiedzieć, ale wydaje mi się, że nie. Natomiast ja już tutaj widzę cel mojej wyprawy, to jeszcze jest w sumie sto siedem kilometrów, ale tak jest droga jakoś zakręcona, że mm, już powoli tutaj ten cel widać.
No.
Nie wiem, ile w sumie czasu nagrywamy, ale chyba nie aż tak jakoś strasznie długo. No ale wydaje mi się, że to nie szkodzi.
Nie, długo, dużo nie będzie.
No. To nie wiem, czy wy za mną po prostu pojedziecie i jakoś tam się spotkamy w danym miejscu, czy coś, żeby tak ładnie zakończyć ten konwój, czy...
No to raczej za tobą.
Dobra, dobra. Bo ja tutaj mam zjazd na...
Radzę na tym...
Znaczy, ja mam zjazd do... Zaraz wam powiem jakiej firmy. Ja mam zjazd do Kanie...
A to już jest Praga?
Tak, już zaraz będzie.
O, szybko zleciało.
No, ale ja jeszcze mam tam zjazd daleko do kamieniołomu, także...
A, dobra, to...
To nie wiem, czy wy za mną pojedziecie, czy jakoś tam...
No, za tobą pojedziemy, myślę.
Dobra, dobra, dobra. To ja po prostu bym odstawił...
Masz w lewo na rondzie?
Yy, nie, w prawo.
Nie, w prawo. A, dobra, to jedziemy w prawo.
I tutaj tą autostradą sobie dojedziemy po prostu jakoś. Dobra, żeby nie było, to już na odcinku tutaj się zatrzymamy na światłach. Chociaż nie wiem, wam się wyświetla czerwone czy zielone?
No, ja mam czerwone.
No to ja też.
Czerwony.
No to dobrze. Nie wiem, bo jakaś czasami jest rozsynchronizowany, to jest nie wiem dlaczego tak się dzieje. Mam nadzieję, że w ogóle też z S C S Software zlikwiduje tego beznadziejnego buga na ym, śnieg, który tam padał na szybę, a na przykład na zewnątrz była dobra pogoda i tak dalej, bo to zawsze było też dosyć denerwujące w, na multiplayerze, ale chyba już takiego czegoś nie ma. Dobra, jedziemy sobie dalej.
W tej najnowszej aktualizacji e, multiplayera tam chyba dodali to, że można wyłączyć e, śnieg i e, ten, e, jak to się nazywa?
Wiesz co? Y nie wiem.
Deszcz.
Znaczy, na pewno spoczko jest to, że jest teraz wersja sześćdziesięcioczterobitowa, bo po prostu jest lepsze wykorzystanie też ramu, co daje ogólnie lepsze osiągi całego Eurotrucka i to też jest całkiem spoko.
No.
I nie wiem, czy zaczekać na was, czy jakoś nadążacie za mną.
Mogłeś trochę zwolnić o te pięć kilometrów.
Dobra, no to teraz i tak jest, i tak jest to ronda tutaj teraz, także przyhamuję.
Prawo?
Nie, prosto, prosto, bo ja tutaj mam... Później zjażdżę, zjadę sobie na jednopasmówkę. Także tutaj już zjedźcie sobie na lewy pas, bo ja tutaj mam w lewo. I tam jakoś tą jednopasmówką później dojeżdżam do kamieniołomu i jakoś tam ładnie zakończymy tego live'a. Nawet może nie będę odstawiał już ładunku, tylko po prostu się ustawimy.
To to jest live czy zwykły odcinek?
A ja live'a powiedziałem? Bo mi chodziło o zwykły odcinek. No to już z przyzwyczajenia widocznie. Także...
No.
Dobra, i teraz tutaj sobie skręcamy.
Ojej. No dobra, chyba.
A nie próbowałeś ten siedemset osiemdziesiąt stopni, co ci wtedy mówiłem?
A nie, wiesz co, jakoś mi to umknęło, ale nie wiem, bo tutaj w sumie mm, mi się dobrze gra na dziewięćset, także bo wtedy mam mimo wszystko większy zakres y, sterowania i wydaje mi się, że tak chociaż jest mniej realnie, ale wtedy mam większą precyzję sterowania i też dlatego na razie sobie nie zmieniałem. No ale to zobaczymy po prostu.
Bo ponoć w Eurotrucku, bo kierownica tam w Eurotrucku się nie obraca o te dziewięćset, tylko tam bodajże siedemset osiemdziesiąt.
Wiem, wiem, bo troszeczkę tam jest... Tak, no tam troszeczkę na końcu już jest rozsynchronizowana właśnie kierownica i... Mm, jak to się nazywa? Właśnie w ta moja, czyli Logitech G dwadzieścia siedem i <clears throat> i ta kierownica w Eurotrucku, ale mi to tam za dużej różnicy nie robi, także w sumie. No i awaria silnika.
No właśnie o to chodzi, bo, pe bo pewnie w profilerze masz dziewięćset.
Tak, tak. Znaczy ja ogólnie sobie na te symulacyjne typu City Car Driving i tak dalej to mam zawsze dziewięćset, natomiast w wyścigowych to sobie ustawiam dwieście, bo po prostu żeby szybciej yy, móc sobie tą kierownicą obracać. Bo tak to to bez sensu.
dwieście to mniej niż nawet w zondzie miałeś.
Tak, w zondzie. Znaczy, wiesz co, w zondzie jest takie coś, że mm, i tak... Mm, tutaj jest taki właśnie, nie wiem, to jest błąd w, czy w konstrukcji, czy w czymś, że po prostu w zondzie i tak się nie wykorzystuje całego tego, yy, całego tego obrotu, tylko tam część zawsze i tak zostaje niewykorzystana, także w sumie na zondzie miałem jakieś sto osiemdziesiąt stopni, a nie dwieście siedemdziesiąt, ale i tak to na zondzie się grało nieźle w sumie. Poczekajcie, o, z-, yy, dobra, trudno.
No nie, pociąg będzie jechał.
Przynajmniej trochę przedłużymy odcinek.
No.
Dobra.
A masz jeszcze tą zondę?
Mam, ale nie używam, także...
No wiadomo, jak masz G dwadzieścia siedem.
No.
A nic ci się tam w niej nie psuło?
Znaczy, wiesz co, jedyne co było denerwujące to to, że pedały strasznie skrzypiały. Mm, strasznie głośna była też gałka skrzyni biegów. Mm, no i do tego jeszcze właśnie, y, force feedback w wielu grach nie działał, dlatego to takie były minusy Tracer Zondy, ale w sumie jak na swoją cenę i tak nie było aż tak źle.
To w sumie
Mm, także wydaje mi się, że w sumie było to całkiem spoczko.
znowu przejazd.
Tak, ale nie wiem. Teraz teoretycznie nic nie jedzie.
No, bo, bo, bo co wymagać od dwustu złotych, także.
No.
Co wy trąbicie na mnie?
Bo trochę zwolniłeś.
Znaczy, nie no, bo w sumie bez sensu, bo na tym... Bo na, jak to się nazywa, na przejeździe, no to za bardzo yy, nie ma sensu pędzić, zwłaszcza że tutaj jak się ma force feedback, to mi trzęsie kierownicę i wtedy po prostu się yy, boję, że mógłbym się rozbić. Dobra, ja już tutaj mam zjazd, to nie wiem, czy się tutaj po prostu zatrzymamy na poboczu i jakoś...
No to wjedziemy na ulicę tam.
Dobra, i się po prostu tutaj zatrzymamy.
Skręcimy w prawo.
Gdzieś tutaj jakoś ładnie się ustawimy na koniec i tyle. I to nie wiem gdzie, czy... Jeszcze możemy kawałek chyba podjechać sobie.
Albo tam w kamieniołomie gdzieś się zatrzymamy, czy przed.
Dobra, dobra. Mam nadzieję, że to mi się w ogóle zaczęło to mi się nagrywać, bo w sumie nie wiem, ale najwyżej trudno, nagramy coś kiedyś indziej.
No, to jest kręta droga.
Ale powinno raczej być ok. Czekajcie, czy ktoś tutaj jeszcze...
A jutro nie możesz.
Jutro nie wiem, zobaczymy, może nagram, ale to po prostu jeszcze zobaczę, jak ten odcinek wyjdzie i wtedy zobaczymy jutro jeszcze. Ewentualnie. Znaczy, ja też nie wiem, jak z czasem jutro będę miał, raczej nie, ale to po prostu dodam, napiszę do was czy coś. Uważajcie, bo ktoś z naprzeciwka jedzie.
No okej, okej. To tam Kuba zjedź, bo...
No wiem, wiem.
No jeszcze trąbi. Nie wiem, co oni mają tu w tym multiplayerze, że ciągle trąbią. Niektórzy bynajmniej.
Znaczy to mi się wydaje, że to takie pozdrowienie też jest czasem i nie wiem w sumie czemu to, kurczę, biegu mi się, bieg źle wrzuciłem. Nie wiem czemu to ma służyć, ale w sumie, znaczy to też takie spoczko jest, że wtedy wiesz, bo bot na przykład nie będzie na ciebie trąbił czy coś, a tutaj spoko jest to w, uwaga, ktoś z naprzeciwka, spoczko jest to, że wtedy wiesz, że ktoś też za tą kierownicą siedzi, a nie tylko same boty, tak jak to jest na, tak, na single playerze.
No. Komputer.
Dobra, wydaje mi się, że tutaj gdzieś się zatrzymamy, ja już nie będę odstawiał nawet ładunku, tylko gdzieś tutaj ładnie się w jakimś dobrym miejscu zatrzymamy, nie wiem gdzie.
Gdzieś tam trochę w dole, bo tam jest więcej.
Tak, tak, żeby móc się tak ładnie ustawić jakoś i po prostu zakończymy ten y, odcinek.
Ojej.
Nie lubię. O, właśnie, wydaje mi się, że tutaj by było w miarę dobrze. Tutaj gdzieś na przykład.
No, bo tu jest parking nawet.
No, to możemy tutaj się zatrzymać. Ja się tu zatrzymuję. Wy się zatrzymajcie gdzieś obok mnie. Aha, tylko ręcznego zapomniałem zaciągnąć.
O tutaj. I dobra, wydaje mi się, że to tyle w tym odcinku. Dzisiaj ze mną był y, Bartek i Kuba. Ja ich kanały dam oczywiście w mm, opisie i u nich sobie też z ich perspektywy możecie y, cały ten y, odcinek zobaczyć. I wydaje mi się, że to tyle. Czy jeszcze byście chcieli coś powiedzieć na sam koniec, czy już raczej nie?
Nie, już chyba nie.
Nie, nie, nie.
A ty... Dobra. No to dziękuję wam bardzo za obejrzenie. Yy, trzymajcie się. No i cześć. Jeszcze wy się pożegnajcie i już kończymy.
No, cześć.
No.
No cześć, siema.
Siema, siema.